Dzień dobry, Przemysław Langowski, współwłaściciel i szef kuchni restauracji Oranżeria w Gdańsku na Garnizonie. Dzisiejsze danie, które dla Państwa przygotowaliśmy, jest to kaczka konfitowana w gęsim tłuszczu, podawana na czerwonej kapuście z dodatkiem gruszki. Zapraszamy na kuchnię, przygotujemy tam dzisiejsze danie. Do naszej kaczki potrzebujemy sos. Do tego musimy wykorzystać szpik kostny, czyli mamy kości, warzywa, które musimy opiec najpierw w piecu i zagotować. Czyli wrzucamy sobie do takiej blaszki warzywa, wszystko solimy i wrzucamy do pieca. Tak przygotowane kości musimy opiec, czyli tak jak mamy tutaj na piecu, sto osiemdziesiąt stopni, sto dziewięćdziesiąt, pół godziny. Musicie to obserwować, one mają być przypieczone. Sos już mamy wstawiony, musimy zamarynować kaczkę. Bardzo prosty sposób, ale żeby zamarynować kaczkę, musimy ją opalić z pierza dosyć mocno. I teraz tak naprawdę ją marynujemy. Sól, pieprz e, i majeranek. Zostawiamy to około na dwadzieścia cztery godziny, tak żeby dobrze się zamarynowało. Odrobinę tłuszczu. O, tak kaczkę mamy przygotowaną i zostawiamy ją na dwadzieścia cztery godziny. Kaczkę możemy zastąpić gęsią, możemy zrobić indyka. Teraz musimy ją zalać tłuszczem. Przetopiony tłuszcz z gęsi wlewamy sobie do pojemnika i wstawiamy na około dwóch godzin sto dwadzieścia stopni. Przy y, gotowaniu w, w ten sposób to mięso zawsze jest soczyste. Kaczka zalana tłuszczem, temperatura ustawiona sto dwadzieścia stopni, dwie godziny. Oczywiście trzeba tam zaglądać, sprawdzać, może troszeczkę dłużej, troszeczkę krócej. Wkładamy patyk, jest miękkie, wyciągamy. Kaczka nam się piecze, musimy przygotować dodatek. Proponuję czerwoną kapustę z gruszką, z miodem, odrobinę cytryny. Do czerwonej kapusty, którą mamy siekaną, dodamy sobie gruszki, najlepiej twarde, tak żeby nam coś w kapuście chrupało. Też dosyć mocno i grubo pokroimy. Kapusta siekana, gruszka, musimy ją zesmażyć. Możemy wykorzystać odrobinę tłuszczu, który nam zostało. Dodajemy masło, rozpuszczamy, wrzucamy najpierw gruszki, zesmażamy ładnie gruszki. Musimy chwilę poczekać. Dodajemy kapustę.
sok z cytryny, sól i miód. Wszystko musimy teraz ładnie wygotować. Kapusta nam się smaży, dusi nawet bym powiedział. Dodaliśmy tu sporo miodu, mamy gruszkę, można dodać rodzynki. E, ważne, żeby kapusta była miękka, gruszka zachowa nam troszeczkę e, swojej struktury, czyli będzie bardziej chrupiąca. I tak kapustę fajnie by było, żeby ją przygotować z dwadzieścia trzydzieści minut, nie dłużej, na wolnym ogniu. Musimy sprawdzić, czy kości nam się pięknie opaliły. Zobaczcie, tak to musi wyglądać. Musimy je przełożyć teraz do rondla. Szpik kostny jest tutaj mięciutki. Dzięki właśnie temu szpikowi ten sos nam się bardzo ładnie zagęści. Da nam oczywiście aromat. E, musimy to teraz sobie zalać wodą. No i niestety musimy odczekać dwa dni. On samoczynnie nam zgęstniał. Ja zawsze dodaję odrobinę koncentratu pomidorowego i odrobinę e, czerwonego wina. Musimy to dalej jeszcze gotować. Słuchajcie, minęło dwa dni, spędziliśmy tutaj sobie z ekipą nagraniową pełne dwie noce. Mamy sos, musimy go teraz przecedzić. Przecedzamy go od kości i do tego będziemy dodawać resztę składników, które mamy w przepisie. Do tego sosu, który oczywiście musi być podgrzany i zredukowany, dodajemy pastę truflową i suszoną żurawinę. Żurawina jest sucha, więc ona musi się chwilę pogotować. I teraz nam pięknie sos się zagęszcza. Musimy tylko sprawdzić na sól, pieprz, czy chcemy jeszcze coś tutaj dodać. Pamiętajcie, że sos się gotował dwa dni, więc on już jakiś swój aromat i swoją solę ma. Ja jeszcze troszeczkę dodam. I tak naprawdę możemy już za jakieś tam dziesięć dwadzieścia minut, jak on sobie tak na takim wolnym ogniu się pogotuje, wydawać, wy, wylewać na nasze danie. Kaczka jest już gotowa, jest dosyć bladziutka, więc na tym tłuszczu teraz na suchej patelni delikatnie ją podsmażę. Proszę zobaczyć, mamy chrupiącą skórkę, tego tłuszczu wcale dużo nie ma. Oczywiście jak możemy też dorzucić trochę tymianku. I tak naprawdę ten produkt już jest gotowy do tego, żeby go wydawać. Doszliśmy do końca, mamy to najfajniejszy moment dla kucharza, wyłożenie i zaprezentowanie dania na, na talerzu. Wykładamy naszą kapustę.
Na środku sporo, tym bardziej, że nie mamy żadnego innego dodatku. Wykładamy naszą kaczkę, która już jest przesmażona, delikatnie. Zalewamy to naszym sosem. Nie żałujemy żurawiny. Sporo tego sosu. Dekorujemy sobie ziołami. I teraz jeszcze została nam tutaj, mamy przygotowaną taką zieloną oliwę. I tą zieloną oliwę dodamy tutaj do, dookoła. I mamy całe danie przygotowane szybko i bezboleśnie. Proszę bardzo. Kochani, kaczka jest już gotowa. Każdy może wy- wykonać to w domu. Oczywiście ja zachęcam do tego, żeby jednak odwiedzać nas tu na miejscu w restauracji. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie się spotkamy. Zapraszam. Mamy oranżerię, jest otwarta, zielona. Zachęca do tego, żeby spędzać czas również jesienią, gdzie serwujemy dania regionalne, ale również dania z całego świata, więc zachęcamy do tego, żeby Państwo nas odwiedzali.